Witaj, jestem Meridiana. Zapraszam Cię do świata moich medytacji i mis tybetańskich. Medytacja oczyszczenia umysłu po twórczym dniu. Zamknij oczy. Weź głęboki oddech przez nos i długi, spokojny wydech przez usta. To koniec dnia. Czas, by pozwolić umysłowi odpocząć. Nie musisz niczego wymyślać, niczego planować ani tworzyć. Wszystko, co dziś zrobiłeś, jest wystarczające. Z każdym wdechem wdychasz spokój. Z każdym wydechem uwalniasz napięcie i zmęczenie. Wyobraź sobie, że Twój oddech działa jak delikatny wiatr, który rozwiewa wszystkie myśli dnia. Nie musisz ich zatrzymywać, niech odpływają z wiatrem jak liście na wodzie. Poczuj, jak w głowie robi się coraz więcej przestrzeni. Cisza, jasność i spokój. Zwróć uwagę na swoje ciało. Poczuj ciężar głowy, barków i dłoni. Poczuj, jak ciało powoli topi się w spokoju.
Wyobraź sobie, że Twoje ciało otula delikatne światło, ciepłe, złociste, jak wieczorne słońce. Z każdym oddechem to światło łagodnieje, rozluźnia wszystkie napięcia. Każdy mięsień odpoczywa, każda komórka się regeneruje. Twórczy umysł jest jak rzeka. Czasami płynie szybko, czasami wolno, ale teraz pozwól jej zwolnić. Niech pomysły odpoczną. Niech inspiracje się ułożą. Niech Twoja świadomość zatopi się w spokojnej, wolnej ciszy. Powiedz w myślach: mój umysł odpoczywa, pomysły wrócą, jak będę gotowy. Wyobraź sobie, że w centrum Twojej głowy tli się delikatne światło. To źródło Twojej kreatywności jest czyste, spokojne i wieczne. Nie musisz go stymulować ani szukać. Ono zawsze tam jest. Każdego dnia świeci jaśniej, łagodnie odnawiając Twoją energię twórczą.
Powiedz w myślach: moja kreatywność regeneruje się w spokoju. Jutro znów powróci z nową mocą i świeżością. Weź jeszcze jeden głęboki, powolny wdech i miękki, spokojny wydech. Poczuj, jak umysł staje się lekki, cichy i klarowny, jakby ktoś wreszcie uciszył dźwięki świata. Pozwól sobie po prostu być, bez planów, bez myśli, bez wysiłku. Otwórz oczy, a cisza stanie się miejscem, z którego jutro narodzi się coś nowego.